Cześć! Dzisiaj pokażę, jak idziemy do różnych postaci tajnych, czyli Momu i tej trzeciej, której już nazwy nie pamiętam. Wchodzimy w tryb live. Jesteśmy przed domkiem CC. Wchodzimy do niego i zaraz podam kod do tego. Dobra, teraz kod to 34155. 4, 1, 5, 5. Dalej jest 2, 2, 3, 4. 2, 2, 3, 4. Proszę, jest Mo. Mam tym już wyższy level, że mogę już z nią robić sobie quiz. Po prostu tak zrobiłam. Mogę jej dać jakiegoś prezencika. Dobra, dam jej loda, jak tak namawiasz. Dobra. Mówię, że jest zadowolona. Za tobą. Understand me. Nie rozumiem tego. Moni, nie wiem. Mo. Moni. Mówisz, że masz przyjaciółkę Moni, czy co? O co ci chodzi? Help me. Okej. How old are you? Aha, ona się pyta, czy mamy tyle samo lat, co ona. Dobra, nie wiem, o co jej chodzi. Idziemy sobie do Mu. Po prostu rozmowa z Mo jest trochę nudna. Co to jest takie? Tutaj mówi, czy gramy w Fortnite'a. Ja nie gram. How old are you? Nie chcę tego. Do you know Davey? Nie wiem. No się jeszcze może pytać właśnie o Robloxa. I takie ona rzeczy może. Dobra, koniec tego. Idziemy do Mu. Tutaj jest takie miejsce do Mu. Wejście. Jest takie, o. 2, 5, 4, 4. Tu gdzieś źle. 2, 5, 4, 4. 3, 5, 1, 1. 5, 4, 4, 4. 5, 4, 4, 4 było. 3, 1, 2, 2. Nie chyba. 3, 1, 2, 2. No. 3, 1, 2, 2. 1, 3, 5. O, proszę, Mu. Ona wygląda dużo dziwniej niż Mo. Dla mnie przynajmniej. Ja z nią mogę robić quiz i spróbuję to. You remember Mu. Destro. To mam chyba, nie to, to. To. No heart. Po. To chyba. Nie. To było to. To było to.
No nie bierz mi tego sprzed tego. Dobra. Destro było takie. I didn't see anything. No hurt jest chyba takie. Nie, to. To. Hana. Nie mogę powiedzieć, że bez sensu, bo ona po prostu flower chodziło. Remember more spawn. Ej, może ja to Graveyard, czyli ten. Take call. Yokai, Oni, Fallen Elf. Dobra, nie wiem, co to znaczy. Serio nie wiem, bo nie, to było co innego. Nie chciałam, żebyś coś zaznaczała. Yokai to jest taka T. To jest trochę jak Pokemony, może Yokai. Dobra, Yokai. Arrow Headed. A oko dostałaś. Drul. Ja nie wiem, co ty tu chcesz. Dobra, zgadłam. Zostały mi dwa pytania. Spider Lily. To other side flower. Dobra, mogę się raz pomylić. Przeszłam prawie jej quiz. Przeszłam jej quiz. Wow. Przeszłam jej quiz normalnie. Fajnie. Przeszłam jej quiz. Ekstra, przeszłam jej quiz. Ekstra. Bardzo się cieszę, że przeszłam jej quiz. Mega. Dobra, wyjdźmy od niej, bo już mam jej dosyć. Mam status. I ją mam tutaj. Fine Arts się też przejdzie kiedyś. Mu. I to jest Mo. Ramunę też gdzieś miałam, tylko nie pamiętam gdzie. A dobra, z nią tam inną się nie przyjaźniłam. Do tej Ramonade teraz musimy iść. Nie będzie wcale takie łatwe. No, nazywa się Ramonade. Dobra, mam kod. Więc teraz po prostu wychodzimy z tego domku. Dobra, jesteśmy. Teraz tu. Tutaj jest miejsce i dobra, znajdę to. 2, 4, 4. 3, 1, 5.
Sala.
Chodzi o mojego. Dobra. Ramonade. Aha. Hello. Let's go, let's go. Nice to meet you. No, ona jest trochę nudna. Jest nudna. <laughs> Patrzcie. <laughs> Kawaii, wysoguj. Omoroshi.
Okej, ona nam mówi I'm boy.
W imby.
Czyli, że jesteś chłopakiem? Nie za długie włosy jak na chłopaka. Chociaż ja w przedszkolu miałam takiego chłopaka. Ej, chwila, ekran się nagle rozjaśnił. Ktoś to rozumie? Ej. Ona chyba wygląd zmieniła, mi się zdawało. Przez chwilę.
To.
Ta. Czemu nail? Jesteś oki? Ryba.
Jakaś ciemniejsza skóra.
Właśnie ona się zmieniła trochę. Kto to zauważył, że ona się trochę zmieniła? Tak zrobił się dzień i ona się tak rozjaśniła trochę. Wygląda trochę inaczej jak dla mnie.
Ej, to jest dziwne.
No wygląda inaczej. I patrz, znowu się rozjaśniło.
Dobra.
Więc się rozjaśnia co chwilę. Jakoś tak dziwnie.
Ty.
Aha, im więcej się z nią gada, tym ona się robi jakaś jaśniejsza. Nie wiem, o co chodzi.
Ej, to fajne. Jeżeli ktoś o tym jeszcze nie wiedział, to nie wiem co.
Dziwne to. Ej, ja mam level 9 od gadania z tymi postaciami, wow.
Ja o tym jeszcze nie wiedziałam.
Dobra. Otwieram sobie gaczę. Nic nowego nie było, niestety. Ale spodziewałam się, że nic nie będzie.
Trudno.
Dobra. Chciałabym podbić z nią na
Quiz.
quiz właśnie. Bo z nią quiz jest dosyć łatwy, z tego co wiem.
A może dla naszych widzów zróbmy jakiś quiz?
Zaraz, zaraz. Chwila. Zrobimy gifta. I love presents. Fajnie, kochasz prezenty. To ci dam prezent. Kochasz prezenty, to dam ci prezent. <laughs> Logiczne chyba. O, tą bluzkę jej damy, żeby wreszcie zmieniła ciuchy. Daj mi jej tą bluzkę. Wow! I 3 wykrzykniki. Dziękuję mi. Nie dam jej na pewno laptopa, ale mogę dać jej takiego lizaczka.
Weź, daj.
Mogę jej dać kocią konsolę, jeśli lubisz kotki. Mogę ci dać coś też innego. Dobra, worek z prezentkami. Ej, patrz, co ja mam na travelu. Ramuna i Lispo. Patrz, co ja mam na travelu.
Co?
Patrz, co ja mam na travelu.
Nie wiem.
Ramonade is boy. Fajne to. Dam jeszcze jednego gifta, to będzie kolejny level. Może dać jej jakąś szóstkę.
Dobra, mamy na jedno to. Czyli mogę z nią zrobić sobie coś. Low stamina. Sobie weźmiemy to. Jeden pakiet. Da mi szóstkę. Myślę, że się opłacało. Dobra, live. Tryb live. Idziemy jeszcze raz do Remid. I tutaj jest gift. Muszę jej dać jakąś szóstkę albo piątkę, bo za dużo, dużo punktów się nie dostaje. Kilka syren. Dobra, mam kilka syren i kilka desek. Może jakiś duszek. O, ładny. Patrz. Ładny, prawda? Się kotek. A chyba takiego nie miałam, mi się zdaje. Dobra, mogę jej dać dwa prezenty. Da mi chyba tylko jeden. To jakiś nie najlepszy. Dobra, może takie coś. Jesteś nas...
Dzień dobry.
Dobra, stać nas na troszeczkę taką. No, ale staminę mamy niestety. Ale jest im gacza. No nic takiego dobrego nie dostałam, ale wybraliśmy sobie kilka takich prezencików. Póki. Hej, tego nie miałam, takich rzeczy. Tego nie miałam.
Nie.
Chyba, bo może miałam. Szkoda, że muszę jej dać jeszcze jakiś prezent. Wiem, co jej zrobię. Dam jej jakąś szóstkę.
Ja chcę tą, tą, tą.
Ale że dać, czy co?
To może.
No bo ja nie lubię pocket. Patrz, jak dużo to dało. Normalnie bym mi musiała dawać miliard 500, 100, 900 prezentów. A tak to?
No wyszło na
Dobra, dam napój. Tort. Róże może.
kotek.
Nie no, dajmy jej może jeszcze jedną szóstkę, to wtedy już podbijemy sobie i będzie można chyba z nią robić quiz, co?
No.
No właśnie, będzie można z nią robić quiz.
I to jest to. Nic.
Patrz, mamy już piąty level, podbiło.
To nie jest.
Dlaczego ja nie zauważyłam, że mamy już piąty level i tylko CP brakuje staminy? Brakuje staminy, a nie mamy żadnych gaczy. Dobra. Nie możemy nic sobie kupić, żadnych gaczy. Jest dosyć słabe. Mieliśmy po tym świecie dopiero pochodzić, żeby dostać tej staminy.
Ona nadal się uśmiecha i takie ładnie.
Dobra, rośnie nam, ale powoli bardzo. Trzeba po prostu ruszać swoim ludzikiem. Trochę tam się rusza, ale malutko.
No kociaki, no to nieźle.
A więc dziwnie przerywa, ale mam trochę mało pamięci i po prostu muszę cały czas usuwać coś i dawać nagranie od początku. Więc to tak dziwnie brzmi trochę. Ale muszę zrobić cięcie i poczekać, aż ta stamina się załaduje na 50, żebyśmy mogli zrobić quiz. A to będzie trochę nudne, więc nie chcę, żeby nikt czekał, no to muszę to zrobić od nowa. Dobra, jest 50, więc możemy już wejść. Jam boy. Yes, yes, yes. Jest dwa wykrzykniki. You're a boy.
No, no, no.
You're a boy. Ludź się! Wszystkie odpowiedzi u niej są takie same. Tylko z wykrzyknikiem to.
Hello, darkness, my old friend.
Skąd ja miałam wiedzieć, czy z jednym, czy z trzema wykrzyknikami, czy z dwoma, czy z czterema? Skąd ja miałam to wiedzieć?
To jest najtrudniejsze pytanie ever.
Tak, to jest trudne.
Ale dobra.
Ja musimy czekać od nowa, aż się załaduje. No, czekamy, aż się załaduje stamina, dobra. I jeszcze raz przechodzę ten quiz. Pa. Dobra, załadowała się kolejna stamina na kolejny quiz. Hehe, Hawaii. I'm boy. Jest dwa wykrzykniki. Tali było, no ludzie. Dobra, kończymy ten odcinek. To będę czekała w nieskończoność. Więc... Papa! Ej, wreszcie jestem wolna od pracy, hurra! Papa!